Cześć, ja jestem Marlena, w dzisiejszym odcinku zapraszam na recenzję wyciskarki wolnoobrotowej. Ja kocham warzywa i owoce, więc testowanie tego typu urządzeń to jest dla mnie sama przyjemność. I niestety sezon na letnie warzywa i owoce się skończył, ale wciąż mamy dostęp do jabłek, gruszek czy na przykład marchwi, z których sok jest dla mnie genialny i ma bardzo dużo witamin, więc jeśli ktoś dba o zdrowie, dobrą dietę, to warto rozważyć i zapoznać się właśnie z tematem wyciskarek wolnoobrotowych. Oczywiście na rynku mamy wiele ofert, opcji, ale dzisiaj skupię się na wyciskarce wolnoobrotowej firmy Hurom i jest to model H400. Pomyślałam, że wyjątkowo zanim omówię parametry techniczne, warianty kolorystyczne i tak teoretycznie przedstawię to urządzenie, to zacznę od najciekawszej części, czyli pierwszego testu, żeby od razu pokazać, z czym mamy do czynienia i ewentualnie osoba zainteresowana szybko sobie zweryfikowała, czy to jest urządzenie dla niej, bez jakiegoś głębszego zagłębiania się w szczegóły. I jak zawsze zachęcam do subskrypcji, jeśli lubicie oglądać testy, recenzje, rankingi różnego rodzaju sprzętu.
Do pierwszego testu mam przygotowanych 10 kg jabłek i zobaczymy, jak dużo soku otrzymam. Oczywiście odmiana jabłek też ma znaczenie, ale na tym nie chciałabym się skupiać, a na tym, ile czasu zajmie produkcja, usłyszymy poziom hałasu i jak wygląda pulpa i czy sok jest klarowny. Pojemnik na produkty jest sporych rozmiarów i teoretycznie takie jabłko mogłabym wsadzić w całości, natomiast w jednej z książeczek dołączonych do urządzenia przeczytałam, że lepiej usunąć nasiona, bo mogą być toksyczne po zmieleniu. I ja tak zrobiłam, skórką się nie przejmuję, tylko musiałam dokładnie umyć jabłka. To możemy zacząć. W pierwszej komorze umieszczam owoce, zamykam i włączam urządzenie. Wyciskarka od razu zaczęła pracę. Mogliście usłyszeć, że praca przy wyciskaniu jabłek nie jest głośna. W pierwszej części, do której wsadziłam owoce, są noże do cięcia produktów. Jeśli są za duże i nie są w stanie przecisnąć się przez otwór do wałka, to zostaną podzielone na mniejsze części. I teraz jeśli chcę dodać następne owoce, które nie mieszczą się przez otwór, a nie chcę się ich kroić na mniejsze części, to jestem zmuszona otworzyć pokrywę komory wsadowej i w tym momencie automatycznie wyciskarka zatrzymuje pracę. Jest to dla bezpieczeństwa, by przypadkiem nie wsadzić palców w działające noże czy wałek. Teraz mogę uzupełnić komorę i jak zamknęłam pokrywkę, to od razu została wznowiona praca. Test zakończony, 10 kg zostało wyciśnięte i otrzymałam 8 litrów soku w sumie. I zajęło to około 30 minut. Pojemnik na pulpę 5 razy musiałam w tym czasie opróżniać, ale sama wyciskarka pracowała cały czas, nie zapchał się ślimak, nie było potrzeby czyścić, opróżniać całej wyciskarki. Sok jest mętny, mamy w nim cząsteczki miąższu, żeby lepiej zobrazować, jak to wygląda, to przelałam sok przez sitko i zostało na nim trochę musu. Osobiście mi te cząsteczki nie przeszkadzają, sok jest smaczny, bardzo słodki, więc ja jestem z tego efektu zadowolona.
Zanim dane techniczne i opis urządzenia, to chciałabym wspomnieć, że biorę udział w programie partnerskim marki Hurom i mam dwa kody zniżkowe na produkty właśnie Tej marki. Jeśli jesteście zainteresowani, to możecie obniżyć produkty nieprzecenione o 10%, a produkty przecenione o 5%, czyli pierwszy kod na produkty nieprzecenione od ceny regularnej dający 10% to Marlena10, drugi kod na produkty przecenione to Marlena5, który daje 5% zniżki. Oczywiście zachęcam do przemyślanych zakupów i do oglądania tego filmu do końca, bo przed nami jeszcze minimum 5 testów różnych produktów, żeby pokazać, co to urządzenie potrafi, a czego być może nie.
Zanim kolejne testy, żeby jak najlepiej zrecenzować i pokazać Wam, czy to jest produkt dla Was, to trochę teorii, bo też to da dodatkową wiedzę, o czym mówimy. Jeśli chodzi o markę Hurom, to w swojej ofercie ma różne modele wyciskarek, ale najbardziej zainteresował mnie właśnie model H400. Zwróćmy uwagę na budowę tej wyciskarki. Zamiast zajmować większość blatu, bo potrzebnych jest ogromna ilość pojemników, to na sok, to na pulpę, to została zaprojektowana tak, że jest po prostu wysoka. Jeśli chodzi o moją kuchnię i miejsce na blacie, to jest najlepsze rozwiązanie. Oczywiście design, kolorystyka, każdemu podoba się coś innego, ale dla mnie jest to bardzo ładne urządzenie, zupełnie nie przeszkadza mi to, że stoi cały czas na blacie. Jest dostępna w trzech kolorach, czyli ten biały mat, czarny mat oraz szary mat. Otrzymujemy wyciskarkę Hurom bardzo ładnie zapakowaną, podzieloną na trzy części i w zestawie dostajemy główny korpus, komorę wsadową, zbiornik, górny i dolny element wałka, pojemnik na pulpę, który nie jest osobnym pojemnikiem, a jest częścią wyciskarki, pojemnik na sok, kabel zasilający, popychacz, szczotki do czyszczenia, kartę gwarancyjną, instrukcję i książeczki z przepisami. Producent zapewnia, że korzystając z tej wyciskarki nie marnujemy miąższu i wyciskamy do 98% soku z owoców i warzyw. Pojemnik na owoce i warzywa ma pojemność 2 litrów i to, o czym już wspominałam, nie musimy skupiać się na krojeniu na malutkie części produktów, bo wyciskarka robi to za nas. Oprócz tego, że wizualnie spodobała mi się ta wyciskarka, to wyróżnia się przede wszystkim tym, że została rozwiązana inaczej technologicznie, czyli nie mamy tutaj metalowych sitek, a dwie śruby multi, dolną i górną, co ma oczywiście swoje plusy i minusy. Ewidentną zaletą będzie prosta obsługa i to, że mycie jest naprawdę szybkie. Natomiast dla kogoś może być wadą, że klarownością soku, jego gęstością sterujemy, wybierając odpowiednie produkty. Mieszając marchewkę z bananem czy brzoskwiniami wyjdzie gęsty sok, a na przykład używając twardych owoców będzie on bardziej klarowny. Marka Hurom ma w swojej ofercie wyciskarkę, w której są dwa rodzaje sitek i w takiej wyciskarce możemy już bardziej świadomie sterować tym, jaki sok otrzymamy. Natomiast dla mnie wygląd, prostota w działaniu czy czyszczeniu tego modelu przeważyła nad wyborem go. Pamiętam, jak byłam dzieckiem, to były kupowane wyciskarki wolnoobrotowe, ale one były po pierwsze duże, po drugie brzydkie, więc stały gdzieś w spiżarce. Też podczas pracy dużo bałaganu było, a o myciu tego już nie wspomnę i pewnie dlatego były używane maks 2 razy po zakupie. Ta wyciskarka jest zdecydowanie przeciwieństwem tego, co pamiętam z dzieciństwa. Moc silnika to 150 W. Obroty wałka ślimakowego to 90 obrotów na minutę, gwarancja 15 lat i hałas to około 50 dB. Oprócz wyciskania soków z owoców i warzyw, ta wyciskarka wolnoobrotowa daje jeszcze kilka innych możliwości, które oczywiście za chwilę zaprezentuję, jak to w rzeczywistości wygląda, ale już wspomnę, że może służyć do zrobienia lodów, sorbetów, smoothie, jak dobierzemy odpowiednie produkty i jeszcze mleko orzechowe, czy dokładniej napój roślinny. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że wyciskanie jabłek i otrzymanie soku jest proste, to teraz przetestuję marchewkę. Akurat mam 5 kg marchwi i sprawdzę, ile soku otrzymamy, bo może kogoś interesuje tylko takie warzywo i jaki sok otrzyma. Kawałki spory umieściłam w pierwszej komorze i lecimy z tym sokiem. Hałas nie różni się w ogóle z tym, który był przy jabłkach, a jest to twardsze warzywo. Soku z 5 kg marchwi otrzymałam 2,5 litra i naprawdę suchą pulpę, że raczej nie ma w tym co już wyciskać. W soku dalej znajdziemy cząsteczki, zwłaszcza jeśli przelejemy je przez sitko, ale jest ich zdecydowanie mniej niż przy jabłkach. Czyli potwierdza się to, że odpowiednią gęstość, klarowność soku otrzymamy w zależności, jakie produkty wybierzemy. Sok jest bardzo intensywny, sama marchewka, tylko że w płynie. W połączeniu z sokiem z jabłek otrzymamy wspaniały, zdrowy sok i często taki teraz właśnie robię. Wcześniej wspominałam, że na plus jest budowa i mycie części. Niestety musimy ręcznie to robić, nie jest zalecana zmywarka, ale jest kilka rozwiązań, które pomagają nam. Rozłożenie jej jest proste, wystarczy wyciągnąć z korpusu głównego komorę wsadową i przekręcić i mamy rozdzielone to na dwie części. Elementy wałka też łatwo rozdzielić. Elementy komory wsadowej można otworzyć, co jest fantastyczne, bo jest dostęp do trudno dostępnych miejsc i można je dokładnie umyć. Korpus przecieram wilgotną ściereczką i to zupełnie jest wystarczające. Po umyciu można poczekać, aż wyschną lub wytrzeć i składanie trwa kilka sekund. Obecnie bardzo modne i wskazane jest picie soku z selera. Natomiast samo warzywo nie jest takie proste do wyciskania czy mielenia, więc pomyślałam, że też wielu osobom może dać szerszy obraz, jak działa ta wyciskarka i zrobię sok właśnie z selera. Jeśli chodzi o kawałki, to ich długość musi być taka, by zmieścić się w komorze. Przy pracy wyciskarki nie zauważyłam żadnych problemów z tym warzywem. Kolor tego soku jest niesamowity, ale smak tak intensywny, że ja zdecydowanie wolę sobie selera zmieszać i ukryć wśród innych owoców. Cząsteczek selera jest naprawdę niewiele i ja ich nie wyczuwam zupełnie podczas picia. Resztki, czyli pulpa też jest sucha, więc wszystko zostało wyciśnięte. Jeśli używamy miękkich owoców, gdzie jest mało soku, wskazane jest je zmieszać z twardszymi owocami czy warzywami, dlatego pokażę, jak wygląda gęstszy sok. Ja sobie taki robię na śniadanie, czyli wrzucam banany, jabłka, marchewkę, selera, pomarańczę, brzoskwinię. Ananasa oczywiście musimy obrać, ale wsadziłam go w całym kawałku, tak samo grejpfrut, pomarańcze. Jest to naprawdę wygodne i w chwilę mamy zrobiony mieszany sok warzywno-owocowy. Oprócz soku możemy też na przykład otrzymać lody lub mleko orzechowe czy napój roślinny. W książeczkach mamy kilka propozycji. Ja zdecydowałam się na mleko migdałowe. W tym celu kilka godzin przed należy namoczyć migdały w wodzie. Po tym czasie wylot soku musi być zamknięty i orzechy łącznie z wodą umieszczamy w komorze. Następnie należy włączyć i poczekać.
I po chwili otrzymałam mleko migdałowe i na drugi dzień, jak odstało to w lodówce, to zgęstniało, więc takiego na pewno nie znajdziemy na półkach sklepowych. Było idealne do owsianki, muszę spróbować je spienić do kawy i sprawdzić, czy to dobry pomysł. Na pewno fajne dodatkowe wykorzystanie tego urządzenia.
Testy za nami, myślę, że dość mocno ją przetestowałam i znalazłam 2-3 słabsze elementy tej wyciskarki, czyli brak regulacji poprzez urządzenie co do klarowności, gęstości soku, tylko musimy wiedzieć, że jeśli użyjemy tych konkretnych produktów, to dostaniemy sok, smoothie czy na przykład lody, aczkolwiek możemy zdecydować się na inny model, na przykład Hurom H430P ma w zestawie dwa sitka do regulacji tego, ale problemem jest, jeśli akurat podoba nam się ten model. Dla mnie te soki są super, nie przeszkadzają mi cząsteczki miąższu, ale zwracam na to uwagę, jeśli dla kogoś jest to istotne. Mycie tej wyciskarki faktycznie jest szybkie i proste, ale i tak szkoda, że nie możemy tych części wrzucić do zmywarki. I na koniec cena, która nie jest niestety niska, bo kosztuje 2890 zł. Niestety sprawdzając ceny wyciskarek wolnoobrotowych, to za coś sensownego i tak musimy zapłacić. Czy warto? Moim zdaniem tak. Oczywiście jeśli będziemy tego urządzenia używać. Myślę, że po dzisiejszym dniu i tych 6 testach dość nieźle ją sprawdziłam i za każdym razem pracowała tak samo i dawała radę wyciskać sok. Ta cena nie jest niska, ale też dostajemy odpowiednią jakość. Zalet widzę znacznie więcej. Na pewno wygląd, kolorystyka, dobrane materiały, naprawdę bardzo mi się podoba ta wyciskarka. Prostota w używaniu, składaniu elementów, czy bardzo szybkie rozkładanie i mycie. Tak powinny być projektowane urządzenia, bo aż chce się tego używać. Ja mam tak, że jak jakiś sprzęt mi podejdzie, to męczę go codziennie przez miesiące. I w tym wypadku codziennie na śniadanie robię soki, a też pracuję, spieszę się rano do pracy, więc posprzątanie musi mało zabierać czasu. Wyciskane soki są przepyszne, myślę, że w sklepach, w tych lodówkach ze świeżymi sokami nie znajdziemy tak dobrych jak te wyciśnięte samemu. Hałas, jaki robi to urządzenie pracując, jest niewielki, dodatkowo to, że można umieścić kilka produktów w komorze i na przykład całych, to też jest super. Możliwość zrobienia lodów, sorbetów czy napoju roślinnego nie jest to jakiś istotny dodatek. Najważniejsza jest jakość wyciskanego soku, ale zawsze na plus jakieś dodatkowe możliwości. Długa gwarancja producenta oraz gwarancja door to door, czyli jeśli będzie awaria, to kurier odbierze od nas wyciskarkę, a po naprawie ją dostarczy i nie płacimy za koszty dostawy. Jak dla mnie jest to super produkt i naprawdę ciężko coś znaleźć i się do czegoś przyczepić. Zachęcam do zapoznania się z wyciskarkami wolnoobrotowymi firmy Hurom i mam nadzieję, że ten odcinek pokazał, czy to urządzenie jest dla Was, czy niekoniecznie. Jeśli ktoś posiada wyciskarkę tej firmy, to zachęcam do podzielenia się opinią w komentarzu, bo to, co dla mnie jest super, to u kogoś innego mogło się nie sprawdzić. Dodatkowo, jeśli macie wątpliwości, czy poradzi sobie z jakimś warzywem czy owocem, to śmiało piszcie, spróbuję to dla Was sprawdzić. Dodatkowo przypomnę o kodzie rabatowym, bo to zawsze 10% mniej do zapłaty od ceny regularnej. No i w sumie to koniec. Jeśli dotarliście do końca i podobał Wam się ten film, to będzie mi bardzo miło. Za łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć!